4.
Mam na imię Karol.
Jak masz nazwisko?
Mam na nazwisko Puternicki. Karol Puternicki.
Bąk. James Bąk.
I co?
No to jeszcze coś powiedz.
Cześć. To.
Co?
Witajcie, witajcie. Dzisiaj wam powiem coś do rzeczy.
No to...
Mój tata zremisował dziś 3-3, tak?
<laughs> Nie, niestety przegrałem 3-2.
No to zakłamał.
Już ja ci no nie powiedziałem, że wygrałem.
Powiedziałeś, że zremisowałeś.
<laughs> No, taki remis, wiesz. 3-2.
No i...
3-2, remis 3-2.
O! No i słuchajcie, dziś wam powiem. To powiem... To napisałem tacie, żeby grał w Power Soccer. Słuchajcie.
No.
<laughs> Dobra.
Ściąga.
Aha.
Pozdrawiam wszystkich ziomków.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich w domu. <laughs> Jesteście najlepsi. Yeah. Buziak. No. Nie, słuchajcie, dobra. Kody do Sims to na przykład tata, no i tak dalej.
Dobra, starczy mi. Weź się pożegnaj, tak?
Bye bye, maskary. <laughs>